Cześć, witajcie w trzecim odcinku z naszej serii, czyli budowanie zmechanizowanego domku. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, w prawym górnym rogu teraz Wam się wyświetli karta z poprzednimi odcinkami, więc przechodzimy do tego, co będziemy robić w tym odcinku. W poprzednim odcinku robiliśmy tutaj drugie piętro i tutaj tę podłogę. W tym odcinku będziemy robić okna i tego typu rzeczy, więc zaraz zobaczycie, jak to będzie zrobione. Najpierw trzeba zrobić odpowiednie miejsca, czyli na przykład okno, no możemy wstawić, a jeszcze tutaj sobie o, tak zrobię. No, jak nie wiedzieliście, jak robiłem te drzwi w poprzednim odcinku, to warto <clears throat> zobaczyć. I dobra. Pierwsze okno bym zrobił tutaj, tak. O, deszcz pada, poczekajcie. <clears throat> Okej. Mam deszcz i dzień już włączony i włączony, czyli deszcz mam wyłączony, a dzień mam włączony. I tak, to będzie pierwsze okno. Drugie okno będzie tutaj. No, okno na nasz mechanizm, no całkiem nieźle, może być. Tutaj trzecie okno będzie. Tutaj to już będzie to większe okno. Tak, tak, tak. To samo, a nie, to jest trochę inne. I teraz jeszcze jedno takie dosyć duże okno zrobimy sobie tutaj. Tak. Mamy. I będziemy jeszcze robić, tyle że nie wiem, czy to mi tak wyjdzie. Później to sprawdzę, ale będę chciał zrobić tak zwaną bezprzewodową dźwignię, czyli jeżeli pociągniemy za dźwignię, to tutaj nam się takie zasłony nam się pojawią, czyli banery, zaraz wam pokażę. To czegoś. Aha, czy... Tak, to jest to. Na razie wezmę taki, to będzie polegało na tym, że po kliknięciu będą nam się pojawiały takie zasłonki. To później myślę, że spróbuję zrobić.
Tutaj tak. I poza oknami musimy jeszcze zrobić <clears throat> piwnicę z mechanizmami, no bo gdzieś te mechanizmy muszę trzymać. Więc tutaj sobie zrobimy takie zejście. Myślę, że tylko czekajcie, to jest ten mechanizm. To tu, tak. Zaraz to fajnie obuduję. I tutaj będą nasze mechanizmy, <clears throat> mechanizmy i command bloki, które będą odpowiadały właśnie za okna, za jakieś dźwięki i tego typu rzeczy. Jeszcze tutaj myślę, że tak. Też mnie zastanawia jeszcze, <clears throat> jak teraz w Minecrafcie wygląda sprawdzanie, czy na przykład właśnie dźwignie i ogólnie jakieś przyciski, tego typu rzeczy, jak to jest teraz sprawdzane, bo nie za bardzo na to patrzyłem, bo ja znam na starszych wersjach, jak to wygląda, a niestety na nowsze no tak średnio wiem, jak to działa, więc możliwe, że ten pomysł z bezprzewodową dźwignią, czy tam bezprzewodowym włącznikiem może się nie udać. Jeszcze za niedługo będziemy tutaj robić <clears throat> wypełnienie innymi blokami, tylko na razie muszę wykopać po prostu samą piwnicę, chociaż poczekajcie, może da się to zrobić komendą. Tu jest tak, ja to zrobiłem na wysokości, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, cztery wysokości, czyli tutaj będzie raz, raz, dwa, tutaj, no i teraz sprawdzimy jeszcze raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Ok, jest tak, jak powinno być. I teraz zróbmy sobie tak, że tutaj zrobimy komendę wypełniającą powietrzem, ukośnik fill. Odtąd dotąd. Tak. I mamy, o, to dobrze, że na to wpadłem teraz, bo myślałem, że ja sobie zapomniałem o tej komendzie, a oszczędziło mi to trochę czasu na filmie i ogólnie przy przerabianiu filmu. Teraz jak już to mamy, to możemy się zabrać za podmienianie bloków, czyli tutaj przede wszystkim musimy zmienić to na schodki. To będzie kwarcowe, to będzie zamienione na kwarcowe schodki. Tak. Czekajcie, to musi być tak. <clears throat> I mamy, teraz tutaj jeszcze bym zrobił sobie podłogę, to może bym zrobił, chociaż nie wiem, tutaj jest niebieski cement, niebieski beton. Myślę, że niebieski beton będzie ok. <clears throat> Tak i tak. No i mamy, powiedzmy, że już prawie skończone. Teraz musimy sobie zaznaczyć ten obszar, tylko jeszcze sobie sprawdzę F3 plus H na klawiaturze. Muszę sobie sprawdzić, to jest Minecraft Blue, to jest ten concrete. I teraz sobie zrobimy tak. Ukośnik fill odtąd dotąd zamienimy dirt, czyli po angielsku ziemia, replace zamieniamy na blue, nie, Minecraft, dwukropek, blue, czekajcie, albo V, przez przypadek mi weszło blue, podłoga, to jest, może wpiszę bez Minecraft. Aha, dobra, bo tak to powinno być. Podłoga, concrete, concrete i teraz uwaga, powinno się zamienić. Chyba że na odwrót wpisałem. Czekajcie, muszę przeczytać, to jest niewypełniono blokami. Aha, bo pewnie na odwrót wpisałem, czyli muszę tutaj zamiast dirt wpisać ten blok Minecraft dwukropek blue podłoga concrete. Tak. Replace dirt.
Tak. I udało się, poszło tak jak chciałem. Niestety czasami w tych komendach do wypełniania, no czasami tak jest, że właśnie są jakieś, że na przykład na odwrót coś się wpisuje. Teraz trzeba sprawdzić na zewnątrz. No nie. To tutaj zrobimy sobie tak, że wezmę ziemię. Szkło mi na razie nie będzie potrzebne i zrobimy sobie górkę z kwiatkami. A może bez tego. Kwiatki. Tyk. I mamy. Nie widać już. Fajnie. Tak, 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 tak. A, tylko że te słoneczniki to myślałem, że w inną stronę, no ale okej, może być. Musimy tutaj zrobić teraz podłogę, czyli znowuż to myślę, że już zrobimy tak, że zrobię cięcie i zaraz się zobaczymy, jak już ten pokój będzie zrobiony, o nietoperze. Okej, jak widzicie tutaj skończyłem ten pokój. Jeszcze przydałoby się go oświetlić i będzie można robić okna te z tymi zasłonkami. To jak widzicie, niestety nietoperze mi się znowuż tutaj pojawiły, nie wiem skąd, nie wiem w jaki sposób. Było tu ciemno i nagle nietoperze znowuż mi się pojawiły i poprzyklejały do sufitu niestety, więc przydałoby się to oświetlić jak najszybciej. Jakie by tu oświetlenie tak w ogóle zrobić, zaraz zobaczymy. A, już wiem. Jakiś czas temu testowałem taką fajną rzecz. Weźmiemy jeszcze sobie latarnię. <clears throat> Testowałem, jak wygląda stawianie jakiegoś oświetlenia za szybą. No i to mniej więcej, no to dosyć dobrze wygląda. No w sumie, no nawet nieźle, więc to myślę, że zastosuję do oświetlenia tego pokoiku. Wezmę jeszcze <clears throat> tak, żebym już nie miał tego efektu noktowizji. Tak.
Ok. Dajemy tu szybę. No i okej, mamy powiedzmy, że jasno tutaj z tymi nietoperzami. One pewnie za jakiś czas znikną, jak się oddaje. Zresztą możemy to nawet i tak zrobić. Okej. Wystarczy, że przejdziemy się trochę dalej. Tutaj niech to zniknie. Ok, wracamy i już nie powinno być. Bo jako tako byty w Minecrafcie, czy tam moby, mają taką zależność, że jak się oddalimy, to czasami znikają. No, prawie wszystko zniknęło, już nie jest aż taki tłum. Więc okej. Teraz możemy spróbować te okna zrobić. Tyle, że ja muszę sobie sprawdzić, czy da się to zrobić tak, jak ja myślę teraz. Command block. <clears throat> I damy sobie dźwignię tutaj. I teraz jak sobie wpiszemy, tylko jeszcze sprawdzę Minecraft level, tak to się po prostu nazywa, ukośnik execute, czyli wykonujemy dla bloku w tym miejscu, nie lectern. Tak, i teraz sprawdzamy, czy o, jest. Power, dobra, power równa się true, dobra. Chyba wiem już, jak to zrobić. I teraz niepowodzeniem i teraz też zakończył się niepowodzeniem i tak, działa, dobra, już chyba wiem, jak to zrobić. Ctrl A, Ctrl X, wklejamy to do command blocka i dajemy teraz powtarzający, zawsze aktywny. I teraz to będzie dosyć ciekawe, bo komparator może odczytywać command blocka, <clears throat> czy command block wysyła, że Dźwignia jest zasilona. Chyba muszę tutaj jeszcze raz zamiast execute muszę wpisać set block. Ok, i teraz tak, wysyła. Jak widzicie, wysyła, czyli jednak się dużo nie zmieniło od starszego Minecrafta. Możemy zrobić te okna, o których mówiłem, czyli musimy postawić tam dźwignię i tak. I zaraz będziemy robić to sprawdzanie. Postawię sobie tylko command bloki. I teraz zrobimy ten execute, tak, dla bloków w tym miejscu. Czy jest teraz z tym power równa się true, czy jest zasilane. I teraz jak tę komendę sobie wkleimy, OK. I działa to poprawnie. <clears throat> Teraz idziemy to wkleić do command blocka. Ctrl V. Potwierdzający, nie, bezwarunkowy, zawsze aktywny. I teraz musimy jeszcze zrobić komendę fill przy tym, <clears throat> czyli ukośnik. Już nie, bo poczekajcie, muszę tutaj dać jakieś tymczasowe bloczki. Okej, tyle, że tego się nie spodziewałem. To powinno być trochę inaczej. Zaraz to jakoś wykombinuję, zrobię cięcie i zaraz wam pokażę. Okej, udało mi się mniej więcej zrobić te zasłony tak jak chciałem. Nie, niestety nie wiem, jak je zrobić, żeby były przytknięte tutaj faktycznie do tego, albo do tego tutaj, do tego bloku, albo do szyby. Niestety no nie zrobię tego, ale mamy to prawie skończone. Teraz to muszę skopiować i wkleić to do drugiego command blocka. O, uwaga. Tutaj. I to będzie command block łańcuchowy, warunkowy, zawsze aktywny. I tutaj jak wkleimy to, <clears throat> to jest command block, który jeżeli wykryje, że ten command block wysyła prawdę do tego, to ten command block jakby nie miał tego warunkowego, to by cały czas wysyłał, że tam, żeby stawiać tę zasłonę. A dzięki temu, że tu jest ten warunkowy, to on tylko jeżeli to będzie prawda, że dźwignia jest włączona. I teraz, jeżeli To zniszczymy i klikniemy. Tak, działa to, udało się. Aha, tylko muszę wyłączyć, dopiero teraz można zniszczyć, ale działa. To teraz ja zrobię trochę dłuższe cięcie, zrobię to <clears throat> dla wszystkich okien i zaraz się zobaczymy. Ok, mamy już zrobione. Zaraz Wam pokażę, <clears throat> jak zrobiłem te zasłonki. Jak widzicie, działa to, słuchajcie, na bezprzewodową dźwignię. No, jest to coś bardzo ciekawego, bo myślałem, że w Minecrafcie to teraz zupełnie inaczej to wygląda, a teraz jak to spróbowałem, to na filmiku to się okazuje, że jest to bardzo proste i nawet chyba w starszej wersji Minecrafta to było trudniejsze do zrobienia. Ok, teraz pokażę Wam, jak to zrobiłem. Tutaj pokażę Wam przy pierwszym oknie, jak to jest zrobione, czyli w pierwszym command bloku mamy execute, czyli wykonujemy sprawdzanie, czy sprawdzamy blok w tych koordynatach, które tu są <clears throat> podane, czyli tam, gdzie się znajduje ten blok. I tu sprawdzamy, czy wykrywany jest Minecraft, ten Minecraft lever powered true, czyli że jeżeli dźwignia jest włączona, jest zasilana, to wtedy ten command block wysyła do tego sygnał i jeszcze do tego ten command block jest na łańcuchowy i na warunkowy, czyli jeżeli to jest prawda, że ten command block wysyła prawdę do tego, że faktycznie <clears throat> że jest wykryte, że dźwignia jest zasilana, to tu ten command block odbiera to jako prawdę, jeżeli to jest prawda, i robi nam tutaj ukośnik fill, te koordynaty, te właściwe, tutaj te drugie, żeby do końca wypełniło i tutaj jest napisane Minecraft light, podłoga blue, podłoga banner, czyli wypełnia nam tym banerem w tamtym miejscu, żeby to robiło nam zasłonkę. Potem, jeżeli chcemy zdjąć te zasłonki, czyli tak, no, po prostu zdjąć, to tutaj jest zrobiona negacja, Żeby nie trzeba było kombinować już z komendami, to zrobiłem po prostu na negacji. I tutaj, jeżeli tamta dźwignia zostanie zgaszona, to ta pochodnia czerwona zasili ten command block, który ma ukośnik fill w tamtych koordynatach powietrze. I w ten sposób to mniej więcej działa. Nawet Wam mogę pokazać. To było pierwsze okno, które robiłem. Działa idealnie. Tak powinno. Natomiast problem mi się zrobił przy tych oknach, ponieważ tu jest inna rotacja niż tutaj. To tutaj wystarczyło dać rotację 0, czyli że po prostu nic nie musieliśmy dopisywać. Natomiast tutaj musiałem dopisać, zaraz Wam pokażę, drugi command block, tutaj to jest ten rząd i tutaj jest już, a to nie ten, to jest ten sam execute, tutaj jest właśnie też Minecraft Light Blue Banner, tyle że tutaj jest rotation 12. Dlaczego 12? Bo wtedy ten banner jest tak, jak powinien być, czyli jest odwrócony tutaj tym kijkiem, nie wiem, jak to określić, jest odwrócony idealnie w stronę okna, czyli jest to tak zrobione, że odwraca się tak jak powinno. Tutaj też trzeba było inną rotację, tutaj chyba o ósmą rotację, zaraz Wam powiem. Tu to jest chyba to. Minecraft Blue Banner, tutaj jest rotation 8, tak, 8. I dzięki temu można było to zrobić. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, to wyświetlą Wam się na ekranie końcowym. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Na razie, pa, pa!